Hej kochani, witajcie w nowym vlogmasie. Mamy dzisiaj już chyba vlogmas numer jedenaście. Mamy dzisiaj poniedziałek, jest godzina siódma, siódma trzydzieści, słuchajcie. I obudziłam się rano, jak Michał wychodził do pracy. Pierwsze moje pytanie było, czy jest śnieg, bo wiecie, jak to u nas na Śląsku bywa, jednego dnia jest biało, a na drugi dzień już po prostu po śniegu nie ma śladu. Ale okazało się, że ten śnieg tak jak zaczął wczoraj sypać, tak sypie cały czas, słuchajcie, i jest totalna zima, jest taki winter wonderland, jest e, jak w górach, wiecie, jest tyle śniegu. No i ja się mega cieszę, aczkolwiek ja mam dzisiaj home office, więc ja jestem dzisiaj mądra, bo podziwiam e, tą piękną pogodę, wiecie, z domu, zza okna, <laughs> w piżamce i, i z kawą. Natomiast Michał mi pisał, jak dojechał do pracy, że dojechał niestety spóźniony, bo pół godziny próbował, czy próbował, no odśnieżał e, auto, wszystko zasypane. Tu też mamy taki parking, że on jakby jest tak, wiecie, zjazd po, mm, po skosie w dół, więc ja się już zastanawiam i ja się już stresuję, jak ja jutro wyjadę do pracy, ale może poproszę Michała po południu, żeby mi tutaj coś e, ogarnął i nie wiem, wyjechał może tym samochodem w inną część parkingu, żebym nie musiała się martwić, jak ja wyjadę, bo tutaj u nas, wiesz, wiecie, nie odśnieżają tych parkingów i pamiętam jeszcze we wcześniejszej pracy, to było dwa lata temu, e, któregoś dnia wstałam po prostu rano do pracy i nie wyjechałam. Musiałam jechać taksówką do pracy, a nawet ten pan taksówkarz e, prosił mnie, żebym wyszła na główną drogę, nie zjeżdżał tutaj w osiedle, bo się bał, że po prostu już no, nie wyjedzie. E, także no, pamiętam, też była w tamtym roku, był taki moment, że była taka zima, ale no mam nadzieję, że będzie taka biała zima na święta, to byłoby cudownie. Myślę, że wiele z Was też marzy o takich białych świętach. No i tak, i słuchajcie, w ogóle to ja zawsze jestem ze wszystkim spóźniona i tak się zorientowałam, że nie mam jeszcze wszystkich prezentów, a więc może dzisiaj wyciągnę Michała na jakieś e, zakupy. W sumie tutaj nawet na piechotę możemy się przejść e, do galerii, więc może jak jest taki ogólny paraliż e, z uwagi na taką ilość śniegu, może nie będzie tyle ludzi w supermarketach i może jakoś będzie luźniej. Więc może go jakoś zmobilizuję dzisiaj na jakieś e, prezentowe zakupy, ale jest przepięknie, słuchajcie, mogłabym tak patrzeć za okno na ten padający śnieg. Cudownie. Szkoda, że takiej pogody nie było w tamtym, w tamtym tygodniu, w tamten weekend, jak byliśmy w Zakopanem. No ale, ale trudno i tak było fajnie. No, no i musimy zacząć, słuchać, słuchajcie, planować jakiś wyjazd na narty, żeby znowu nie było, że ze wszystkim jesteśmy spóźnieni i za chwilę nie będzie nigdzie żadnych noclegów. Ale mega się cieszę, mega się cieszę, bo jak jest taki śnieg, taka zima, um, to jest ta magia zimy, magia świąt. Eddie też szczęśliwy. Nie, Duncia? <laughs> Eddie w ogóle jak widzi śnieg, to biega jak głupi. E, je ten śnieg, skacze, no w ogóle jest totalny szał i jest mega szczęśliwy.
Kochani, już jest jedenasta godzina e, i powiem wam, że trochę zgłodniałam. Jakoś ostatnio nie umiem od rana jeść, nie jestem w ogóle głodna, właśnie dziś dopiero godzina dziesiąta, jedenasta, zachciewa mi się jakiegoś e, jedzenia i dopiero czuję jakikolwiek głód. E, no i nie ukrywam, że w tym tygodniu chciałabym, znaczy chciałabym, chciałabym i muszę, to już jest, wiecie, tak, że muszę się ogarnąć i chciałabym cały ten tydzień trzymać się diety, nic nie podjadać, żadnych grzańców, żadnych oscypków, żadnych czekoladek, bo jak jest taka pogoda, nie wiem, zimowa, śnieg, właśnie klimat vlogmasów, jarmarków świątecznych i właśnie ta choinka w domu i wszystko, to nie wiem jak macie, ale ja właśnie jakiś grzaniec, jakaś czekoladka do herbaty, no i potem tak to wygląda, a nie może tak to wyglądać, bo nie, nie po to gdzieś tam tyle się starałam, żeby zmienić swoje nawyki żywieniowe, żeby teraz, wiecie, zaprzepaścić to wszystko. Więc, e, więc sobie tak pomyślałam, że żeby znaleźć jakiś taki balans, żeby też nie było tak, że rezygnuję ze wszystkiego, e, z takich właśnie jakichś grzańców, czyli takich typowo zimowych przysmaków, e, więc postanowiłam, że cały tydzień będę się starała trzymać dietę, a właśnie w weekend jakiś grzaniec, jakieś wyjście, e, czy jakiś jarmark. Planujemy właśnie w przyszły weekend pojechać na jarmark do Krakowa albo do Wrocławia. Jeszcze zobaczymy, jak wyjdzie. Mam nadzieję, że wyjdzie. Więc kochani, zabieram się za śniadanko. Na śniadanko będą właśnie tosty i cały czas kupuję te tosty z Biedry. To są te pełnoziarniste, to jest aż czterdzieści pięć procent mąki Graham, więc naprawdę spoko są te tosty. Dwa jajka i albo zrobię sobie sadzone, albo zrobię sobie jajecznicę i pomidorek. I dzisiaj takie moje śniadanko będzie.
Poszliśmy z Edim na spacer, zobaczcie, jaka jest zima. Ale się tak ciepło, słuchajcie, ubrałam. Co, idziemy dalej, Eduncia? Edi prowadzi, dzisiaj nie skręca do domu. Tylko chce spacerować, taki szczęśliwy psiur. Gdzie ty jesteś? Gdzie ty, misiu, jesteś? O! <laughs> Jest ekstra, naprawdę. Czekałam na taką zimę. Ale wiecie co, doszłam do wniosku, że w ogóle nie mam żadnych zimowych butów, takich naprawdę zimowych, bo moje emu na takim śniegu się ślizgają. Więc muszę też z jakimiś butami, słuchajcie, zimowymi zobaczyć. <laughs> Taka radość, taka radość. <laughs> Radość, radość, radość. <laughs> Idziemy, Edu, w ten głęboki śnieg? Idziemy? Szybko, chodź! Chodź! <laughs> Biegniemy, szybko!
Jeszcze słuchajcie, spotkaliśmy kuriera pod klatką z Edim, więc przechwyciliśmy dwie takie paczki z Reserved, nieduże, a słono za nie zapłaciłam, ponieważ zamówiłam e, kilka rzeczy z tej linii takiej premium, która jest od niedawna w Reserved. No i jestem bardzo ciekawa, jak to będzie z tą jakością, bo naprawdę ceny są no, dosyć spore jak na Reserved. E, jestem też właśnie ciekawa, jak w odniesieniu do mm, linii Conscious z H and M-u. Właściwie chyba teraz każda marka wprowadza sobie takie linie premium, coś z lepszym składem dla osób właśnie, które na ten skład patrzą. No więc jestem bardzo ciekawa, więc w jakimś najbliższym vlogu zrobimy sobie mierzymy.
Powiem Wam, że trochę zmarzłam na tym spacerku, ale jest cudownie, tak fajnie właśnie skrzypi śnieg pod nogami, no rewelacja. Eddie trochę zmarzł, więc zakopał się gdzieś tam pod pufkiem w swój kocyk i sobie leży. A ja słuchajcie, mam do otwarcia jeszcze dzisiaj mm, kalendarz adwentowy. Dzisiaj mamy dwunastkę. O! Mamy dwunastkę. Dzisiaj coś, coś małego. Chyba będzie jakiś pędzelek. Taki pędzelek. O, fajny, taki mięciutki. Coś takiego. Naprawdę powiem Wam, że bardzo, bardzo miękki. Fajnie, bo ja mam ostatnio fazę na malowanie powiek cieniami, więc jakiś fajny pędzelek się przyda. No cóż, tym razem taki mały prezencik. <laughs> Chciałam Wam jeszcze pokazać dzisiejszy obiad. E, czekam na Michała. Michał dzisiaj już jadł w pracy, więc to taki obiad tylko dla mnie. Więc też na tej tortilli pełnoziarnistej zrobiłam sobie mm, właściwie pół kotleta wege mi zostało, więc e, żal mi było, wiecie, nie wykorzystać. Jajko sadzone, cienki plasterek żółtego sera, trochę e, sałaty, pomidorek, sól, pieprz, e, no i trochę wege majonezu. Także zaraz to wszystko zawinę. No i taki dzisiaj mam obiad i czekam na męża i udało mi się namówić Michała na zakupy, także będzie dzisiaj shopping.
Kochani, ja już z pełnym brzuchem i mam tu jeszcze jednego głodomorka do nakarmienia, więc e, właśnie nakładam obiad, czyli psi bufet dla naszego kochanego Eduncia. I stwierdziłam, że kilka słów na temat psiego bufetu Wam powiem, bo pisałyście ostatnio do mnie, e, jak nam się sprawdza, czy jestem zadowolona, e, czy będę przedłużać tą subskrypcję, na jakiej zasadzie to działa i tak dalej. Więc już Wam mówię, tylko podam obiad. Tak to wygląda, tak wygląda obiadek. Chodź. No, proszę. Smacznego.
No więc tak, słuchajcie, robicie to tak, że rejestrujecie się na stronie internetowej psi bufet kropka p l. <clears throat> No i tam sobie rozpisujecie, wiecie, jakiego macie psa, ile pies waży, czy ma nadwagę, czy nie, jaki tryb życia prowadzi, czy jest alergikiem, czy nie jest. Wszystko sobie zaznaczacie, no i jakby tam zostaje ustalona kaloryka, czyli jakby, mm, wiecie, ilość gram jedzenia w ciągu dnia, które powinnyście podawać swoim pieskom. No i jakie smaki, tak? Bo tam są i kurczak, jest indyk, jest yy, jagnięcina i jest wołowina. Myśmy z kurczaka zrezygnowali, ponieważ Eddie właśnie ma takie trochę alergie pokarmowe i przeważnie one ujawniały się po kurczaku, więc odpuściliśmy sobie tego kurczaka. No i tak, pierwszą subskrypcję miałam na dwa tygodnie. Po tych dwóch tygodniach, kiedy okazało się, że wszystko jest ok, wszystko działa, jest zdrowa kupka, można przedłużać, no to teraz już raz na miesiąc dostajemy i Wam to przywozi, słuchajcie, mm, kurier w nocy. Co prawda jest to takie małe u-, u-, uniedogodnienie, przynajmniej u nas mamy zamykany korytarz, więc ja, słuchajcie, wiecie, o drugiej w nocy muszę wstać, otworzyć drzwi, wziąć paczkę fizycznie od pana. Natomiast jeżeli nie macie takich zamykanych korytarzy, to z reguły zostawia paczkę na wycieraczce, dlatego że to jest ten sam gość, który rozwozi catering dla, <laughs> dla ludzi codziennie, więc jest to rozwożone w chłodni, wszystko jest zamrożone, no więc tak samo jak dostaniecie tą paczkę, od razu musicie załadować sobie wszystko do zamrażarki, żeby się to nie rozmroziło. No i mięso, czy to jedzonko się nie zepsuło. Mięso, słuchajcie, jest gotowane na parze. Tam naprawdę macie albo, znaczy albo macie w składzie mięso, warzywa i owoce i nic więcej, żadnych wypełniaczy, żadnych jakichś dziwnych substancji i tak dalej. I powiem Wam, że tak odkąd w ogóle Eddie je to jedzenie, to tak, no, kupka zdrowa, co najważniejsze, jest w ogóle jakimś takim szczęśliwym pieskiem, ogon, ogonek wiecznie do góry. Sierść w ogóle ma taką, wiecie, błyszczącą i jakby tak jakby fizycznie wydaje mi się, że lepiej wygląda, też trochę mu się przytyło, ale to z innych względów. Piesek, wiecie, pachnie pieskiem, a czasem tak jest, że jak podajecie jakąś taką, wiecie, shitową karmę, to pies wydziela z siebie też zapach takiego, no, niezdrowego jedzenia, więc od razu możemy sobie też, wiecie, zweryfikować, co nasz pies je, skoro jego ciałko też oddaje jakiś dziwny zapach. No i też, wiecie, oddech nie jest najgorszy, także naprawdę my jesteśmy bardzo zadowoleni. I słuchajcie, mam dla Was kod rabatowy, więc tutaj Wam wrzucam kod rabatowy i na pierwsze zamówienie macie pięćdziesiąt procent rabatu i na drugie macie chyba dwadzieścia pięć procent, jak dobrze kojarzę. No i tak, no i słuchajcie, jeżeli chcecie sobie przetestować, możecie sobie właśnie w kwocie, wiecie, pięćdziesiąt procent taniej zamówić pierwszą subskrypcję na dwa tygodnie, przetestować karmę dla swojego zwierzaka, zobaczyć, jak będzie się to sprawdzało. Natomiast tak jak mówię, my jesteśmy bardzo zadowoleni, jest to też bardzo wygodne.
Nie muszę pamiętać o tym, żeby coś zamówić, nie muszę pamiętać o tym, żeby jechać i kupić. I wiecie, czasem tak się zdarzało, że otworzyłam ostatnią puszkę z jedzeniem, e, przychodzi kolejny dzień, przychodzi śniadanie i ja mówię, o fuck, nie, że zapomniałam kupić <laughs> Ediemu puszkę. No tak się zdarza, tak samo jak zapomnimy dla siebie kupić, e, nie wiem, chleba na śniadanie. Więc e, takiego problemu nie ma. Pan przywozi raz na miesiąc, pakuje do zamrażarki. Jak, nie wiem, zostają dwa, trzy opakowania, to już mam następną partię, więc nie ma też tak, że nagle jest jeden lub dwa dni, um, wiecie, że, <laughs> że pies nie ma co jeść, tak? No. Także kochani, jeżeli macie ochotę, to um, skorzystajcie z kodu rabatowego. Potem możecie sobie też polecać dalej swoim znajomym, którzy wtedy też mogą z waszego polecenia dostać kody rabatowe, a wy zniżki na kolejne zamówienie. Także naprawdę spoko opcja.
Jedziemy, słuchajcie, na zakupy. Jestem mega ciepło ubrana. Emu, ciepła puchowa kurtka, szalik, czapka. A czapka jest Oceans Apart, bo czasem pytacie. Jak tam odśnieżony samochód? Ale śniegu nasypało.
Człowieku, nie da się odśnieżyć.
Nie da się odkopać. Jak my stąd wyjedziemy?
No normalnie.
<laughs>
Wsteczny na pełnej.
Mega śniegu jest, zobaczcie. Ile wyszedłeś wcześniej? Z dwadzieścia minut temu?
No.
Masakra.
Jeszcze na dachu trochę się zmęczyłem.
Ja chyba jutro tym jadę do pracy, wiesz? Bo ja tym moim bączkiem nie wyjadę.
Zobacz, ile na masce jeszcze jest.
Co mówisz?
Na masce zobacz, ile jeszcze jest. To jest różnica.
Oh my god. Zobaczcie, ile nasypało śniegu, jaka warstwa. <laughs> Zima, zobaczcie. Jaka moja pięćsetunia zasypana pod kołderką. Tak mówię do Michała, że a, pojedziemy, ja spróbuję stąd w ogóle wyjechać. No i nie, nie jestem pewna, czy, czy to będzie dobry pomysł, ale spróbuję, okej?
Pewnie, że tak.
<laughs> Dobra, słuchajcie, wyjeżdżam. Trzymajcie za mnie kciuki. Odblokowuję ręczny.
Wsteczny. <laughs> Pamiętaj, nie do przodu. Tak, jest kamera. Widzisz Alaskę?
I zgasł mi. <laughs> No to jednak nie będzie takie proste. Jesteś pewien, że ja dam radę wyjechać i że my nie musimy tam odkopać tego, tej warstwy śniegu, która jest pod kołami?
Wyżej zaraz odkopię, wziąłem saperkę.
Wziąłeś saperkę?
Tak.
Także ten. Nie, nie, nie.
Nie, ja się już w ogóle zakopałam.
Dobra, idę po saperkę.
<laughs> No i słuchajcie, tak to wygląda. Widzicie mnie jutro rano, jak ja bym tak do pracy chciała jechać? Bo ja nie mam saperki w bagażniku w pięćsetce. <laughs> Tylko nie na mnie! Masakra, ale wiecie co, jak widzę coś takiego, to przypominają mi się zimy w Zakopanem. Jak się jeździło do babci, właśnie nie było opcji, żeby wyjechać po takim pobycie. Albo w ogóle były takie chodniki, e, tunele zrobione, bo nie było już gdzie wywozić śniegu. <laughs> I robili tunele, słuchajcie. Masakra. Zobaczcie, ile tu jest śniegu przy pięćsetce. Tym małym bączkiem to już w ogóle nie ma opcji, żeby wyjechać. Także taki shopping dzisiaj <laughs> z przygodami. Udało się! Wyjechałam.
Uważaj. O, tutaj sąsiad idzie z prawej.
Właśnie najgorsze jest to, że jak już tak wyjedziecie i tu jest tak pod górkę i jak auto jedzie i trzeba się zatrzymać, to już jest kaplica, bo się od nowa wszystkie kombinacje. A! Jazda! <laughs> To jeszcze na drifty pojedziemy na ten, na parking.
No, na parking.
Dobra, jesteśmy w Duce i zaczynamy poszukiwanie od prezentu dla moich rodziców, ponieważ mama sobie wymarzyła jakieś ładne talerzyki deserowe. O, a tu jest też coś dla nas, bo nasze szklanki, te filiżanki, o które często pytacie, już nam się troszeczkę zużyły, ale widzicie, no ten kształt jest właśnie mało gdzie dostępny, te już są za duże, ale uwielbiam pić kawę z tych filiżanek i zawsze ładnie to wygląda, bo widać te wszystkie warstwy, które robi ekspres. Dobra, idę szukać jakichś talerzyków. O, tu są takie ładne talerzyki. Zobacz, jakie te są ładne.
Ładne? Ja się nie znam na talerzu.
Bardzo, bardzo ładne. Zaraz tłukę. <laughs> Te są też ładne i takie podobne do tych, które mama miała wcześniej, które się właśnie wytłukły. Tylko nie wiem, czy to jest, czy to jest to. Chyba takie za mało stylizowane i takie troszeczkę... Mi się podobają, ale...
Mi też kształt się podoba.
Ładne są, nie? No może w sumie coś takiego innego. Co byś chciał nowe sztućce?
Złote.
Ale fajne, patrzcie te.
Z panterką.
W ogóle jaka fajna ta łyżeczka. I w panterkę. Mega fajne. A te zobacz, jakie fajne, takie czarne sztućce.
No, jakby kute, nie?
Mega to wygląda. Naprawdę bardzo fajne, ekstra. Patrzcie, jakie szklanki. Kto pamięta takie szklanki? Tylko że kiedyś się to nazywało koszyczek.
Z koszyczkiem.
Z koszyczkiem. Troszeczkę inaczej to wtedy wyglądało. Ale przypomina taką tradycyjną szklankę. U babci się kawę piło parzoną właśnie w takiej szklance w koszyczku.
No.
Jesteśmy też oczywiście w Half Price. Co masz fajnego?
No, jaki zestaw aftershave.
Może dla taty twojego jakiś fajny zestaw kosmetyków? Co ty myślisz?
No.
Patrz, tu masz coś takiego. Szampon, odżywka, Mm.
Nie, no to jest za dużo jak dla faceta. <laughs> Pogubi się.
<laughs> Co do czego? No nie, no to nie jest nic trudnego. Eee, do, żel do mycia ciała, balsam, odżywka i szampon. No są chyba takie cztery podstawowe rzeczy, nie? Dla faceta. Czy to już jest tłumacz?
Tłumacz.
<laughs> A tu? To?
Face wash, aftershave.
No, tu masz dwa w jednym, czyli coś typowego dla mężczyzn. <laughs> Dwa w jednym. Tutaj jeszcze są jakieś ładne talerzyki. O, te też są bardzo ładne. Ładnie to wygląda. No i właśnie takie, które wyglądają, jakby były ręcznie robione, jak ja to mówię, prześliczne są. O, te są ładne. Patrz, Michał. Te jakie ładne. Te są śliczne. Nie uważasz?
Nie, nie moje gusta.
No ale to nie jest dla ciebie prezent.
No wiem, no ale to...
<laughs> Te są ładne. Myślę, że mamie by się spodobały. Ale zobacz, jaki tu jest duży wybór. Naprawdę, dużo więcej rzeczy jest niż u nas w Zabrzu. Dobra, idę buszować dalej. Naprawdę, powiem wam, jest bardzo dużo rzeczy. I tamte były przepiękne talerzyki, ale niestety jest tylko cztery. A chciałam kupić mamie z sześć. Ale jest dużo ładnych rzeczy. <laughs> Patrzcie na te talerzyki. Dużo ładnych rzeczy jest, nie?
To jest fajne.
Nie, to w ogóle nie ma gusta. Właśnie Michałowi się, wiecie, podobają tego typu rzeczy, jakieś takie gold.
Ale to jakość wykonania mi się podoba.
Nie. <laughs> Nie, nie, nie. O, a to jest coś, co mnie się bardziej podoba, tego typu rzeczy. Bardzo ładna miseczka na jakąś taką owsiankę. Mega. Michał, słuchajcie, znalazł prezent dla siebie. <laughs> Bombonierka, idealny rozmiar dla ciebie.
Bombonierka.
<laughs> Dobra, poszukiwania talerzyków ciąg dalszy. <laughs> Idziemy do Home and You. Znalazłam coś ładnego. Zobacz, a te? No te są, te są prześliczne.
Mi się podobają.
I nawet ten, tak, i nawet ten złoty pasaczek dookoła jest taki srebrno-złoty, że to nie jest taki, wiesz, żółte złoto.
Są eleganckie.
No te są przepiękne. Może coś takiego?
Może.
Te są ekstra, te mi się podobają. Dobra, słuchajcie, więc tak, moimi faworytami są te talerzyki, ale jeszcze bardzo podobają mi się te. One są po prostu przepiękne i też są w takim klimacie, jak moja mama lubi. I jeszcze te mi się podobają. Podasz mi?
Która?
Te? Te są też ładne, nie?
No, dla mnie są okej.
Bardzo ładne, zobaczcie. Tak sobie tutaj kucnęłam, żeby wam pokazać, ale naprawdę bardzo ładne talerzyki. Średnio taki talerzyk trzydzieści pięć złotych, więc no nie najtaniej, ale naprawdę ładne. Oczywiście w T K Maxie obowiązkowy rzut na kosmetyki, czy nie ma jakichś fajnych perełek, bo tak zawsze jak coś się fajnego znajdzie, też można dorzucić do prezentu, ale przede wszystkim przeglądałam wszystkie maseczki w poszukiwaniu tego super peelingu, którego wam, który wam ostatnio pokazywałam z doktora Jarta.
Ale niestety nic nie ma. Jestem tutaj w świecie talerzyków i znalazłam talerzyki idealne, ale pokażę Wam dopiero, jak będę pakować prezenty, ponieważ mama ogląda moje filmy, więc nie chciałabym, żeby zobaczyła, co kupiłam, ale tu u nas w Zabrzu, jeżeli chodzi o talerze, to są po prostu przepiękne talerze, przepiękne takie patery, naprawdę jest dużo ładnych rzeczy. Jeszcze co, mąż? Idziemy za świeczką zobaczyć, co?
Kochani, my już jesteśmy w domu, jest, słuchajcie, za dziesięć dziesiąta i ja zabieram się za montowanie tego dzisiejszego vloga. No więc tak, to był dzisiaj taki <laughs> trochę śmieszny dzień przez ten samochód. Dobrze, że Michał miał tą saperkę, czy jak to się tam nazywa, i mógł odkopać e, samochód i mogliśmy wyjechać, bo już wiecie, abstrahując od tych zakupów, ale ja bym tego sama jutro rano pewnie nie ogarnęła, a jutro Michał po prostu wyjeżdża na, na dwa dni, <laughs> więc mogłoby być ciekawie. Słuchajcie, zakupy ogólnie zakończone sukcesem, e, dlatego że w sumie kupiliśmy te najtrudniejsze dla mnie prezenty. Udało się znaleźć przepiękne talerzyki, naprawdę są przepiękne e, i myślę, że mamie bardzo się spodobają. E, mam prezent dla Michała, Michał ma prezent dla mnie. Oczywiście wiemy, co dostaniemy, chociaż ja w ogóle nie planowałam takiego prezentu dla siebie, ale jestem mega zadowolona, natomiast z prezentem oczywiście czekamy do świąt, żeby były pod choinką. No i zostały nam jeszcze w sumie dwa prezenty do kupienia, więc spoko. Myślę, że, że to, te już prezenty pójdą gładko, bo to już dokładnie wiem co, gdzie i jak. Więc właściwie na dzisiaj postawiłam na te takie najtrudniejsze prezenty, bo gdybym nie udało, gdyby mi się, wiecie, nie udało trafić nic fajnego, no to musiałabym gdzieś jeszcze po prostu pobuszować. Dobra, kochani, kończę tego vloga. Nie wiem, czy po mnie widać, ale po prostu padam na twarz. A jeszcze przede mną tutaj montowanie, wrzucanie vloga, to wszystko też niestety to jest czas i to trwa. A chciałabym chociaż w okolicach dwunastej <laughs> położyć się spać. Także trzymajcie się ciepło, dzięki, że jesteście. Zostawcie łapkę, jak Wam się film podobał, subskrybujcie, będzie mi bardzo miło. Dajcie w ogóle znać w komentarzach, czy Wy już macie kupione prezenty, czy Was zasypała zima dzisiaj, też mieliście takie perypetie, żeby wyjechać gdzieś tam z parkingu. No i co, widzimy się w kolejnym vlogmasie. Buziaki. Pa, pa!